Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale po nieco dłuższej przerwie. Na tapecie dzisiaj mamy model New Hollanda T siedem dwieście dziesięć od firmy Universal Hobbies w skali jeden trzydzieści dwa. Kolejny model, który Universal Hobbies stara się odwzorować jak tylko może. Z funkcji modelu tutaj mamy nie za wiele, ponieważ model nie jest wyposażony w tak wiele funkcji jak modele innych producentów, ale mamy tutaj podnośnik przedni, prawda, ruchomy wraz z górnym cięgiełkiem. Podnośniczek bardzo ładnie trzyma, skrętną oś przednią, prawda, mamy też ją amortyzowaną, prawda, składane lustereczka, prawda, składane lustereczka. Tutaj taka ciekawostka, mamy również, ja sobie zapalę lampkę, pozwolę sobie zapalić lampkę. Zobaczcie, tutaj mamy skrzyneczkę na narzędzia, ona jest otwierana, cyk. Bardzo fajnie to zrobione. Model dość szczegółowy, tutaj mamy również napis Power Command. Nie widać, bo lampka świeci niestety, ale powinno być. No, zoom mamy troszeczkę za słaby, a za sprawą mojej kamery, która, którą, którą jest nią mój telefon. Ale o tym e, później. Zobaczmy, model wygląda w ten sposób, prawda? W zestawie mamy z modelem obciążenie. Na modelu widoczne naklejki ostrzegawcze. Zapalimy sobie lampkę. Model troszeczkę ukurzony, za co Was bardzo przepraszam. O, mamy pięknie wyostrzone. Zobaczcie, naklejeczki ostrzegawcze. Jak już jesteśmy z tyłu, no to podnośnik mamy zbliżony do konstrukcji z firmy Siku. To cięgiełko niestety nie jest ruchome, ale dla tych, co lubią przerabiać i modyfikować swoje modele, jest opcja przełożenia tego podnośnika, yy, znaczy się prze-, zmodyfikowania go na trzypunktowy układ zawieszenia. Dobrze, skoro mamy zapaloną lampeczkę, tutaj sobie spojrzymy na wnętrze, widzimy konsolę przednią, jak i boczną, z joystickiem, Power Command, prawda? Dwa koguciki na dachu, plus moduł G P S od firmy New Holland. O, tu sobie tak możemy zobaczyć, tutaj mamy, zobaczcie, w ten sposób, tak wygląda wnętrze tego modelu. Bardzo fajny model, idealny do, na uzupełnienie kolekcji. Eee, już nie pamiętam, ile zapłaciłem za ten model, natomiast ten model kupiłem na wystawie rolniczej AgroShow. AgroShow w Bednarach.
Bardzo fajny model, polecam jak najbardziej. Tutaj mamy wspomniane wcześniej obciążenie. Obciążenie też, też niestety yy, oryginalne obciążenie zostało gdzieś zgubione. Yy, natomiast ten obciążniczek pochodzi z modelu firm, firmy Ross, yy, New Hollanda T siedem dwieście siedemdziesiąt. Yy, co tutaj zostało w tym zrobione, żeby przystosować go pod ten model? Musiałem dorobić tutaj tą wieżyczkę, ale wygląda to w ten sposób. Podczepimy sobie, prawda? To sobie podczepimy. Nie wiem, czy słyszycie tą muzykę, ale to rytmy mojej siostry młodszej zza ściany dobiegają. O, zobaczcie, model wygląda w ten sposób. Bardzo ładny traktor. New Hollandy z tej serii bardzo mi się podobają. Myślę, że to by było na tyle w tej prezentacji. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, komentarz. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam do subskrypcji kanału Martin Flash Gordon oraz kanału Cybi Agrofoto. I jeśli interesuje Was, gdzie można nabyć ten model, link będzie, link do sklepu będzie w opisie. Ja się z Wami żegnam, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, hej!